Zdarzyło się w piątek nad ranem. W tym dniu z Majlandu wracałem. Spieszyłem do Bydgoszczy, w terminie szafnąć musiałem. Pomału już jasno się robiło, a mnie coraz mocniej przymuliło. Kawa za kawą, Sybi non-stop na odbiorze. Rozmawia z kolegą, zmęczenie przełamać pomoże. Lecz nikt się nie zgłaszał, aż do Wągrowca. O mało bym zasnął, wraz słyszę głos chłopca. Kanał czternaście. Czy jest ktoś tam? Jak tak, to odezwij się i rozmawia z małym misiem. Nie będziesz taki sam. Krzyknąłem z radości. Hej, ja wołam małego misia. Gdzie jest ten mały kolega? Jestem na twoim kanale, słyszysz mnie? A on ucichł. Myślałem, odpowiedzi nie da. Już chciałem przełączyć i słyszę, jak woła: kierowco, jesteś jeszcze na odbiorze? Ja mówię tak i zaczął opowiadać. Każdy dzień od rana do wieczora słucham waszych rozmów dookoła. Na wózku siedzę, nie mogę chodzić i w domu jestem całkiem sam. Mama pracuje, bo tatuś zginął na autostradzie, jeździł na tirach tak jak ty w zasadzie. Mama nie daje nic poznać po sobie, uśmiecha się do mnie, jakby nic nie było. Mówi, że szafnie, że dużo jej znaczę, a ja wiem, że ma ciężko. Słyszę co noc, jak po cichu płacze. W trakcie, jak opowiadał, przypomniało się właśnie, że nikogo nie było na kanale czternaście. Te Sybi radio od tatusia teraz należy do mnie. Nie ma ładniejszej chwili, jak rozmawiać z wami, choć krótko i skromnie. I z nim rozmawiałem, jak był w drodze, tak jak teraz z tobą rozmowę prowadzę. Powiedział, raz wezmę cię sobą, mój drogi synie. I już nie wrócił. Minęły dwa lata, jak on nie żyje. Nie umiałem już dalej. Na bok zjechałem i od tego momentu terminu już nie miałem. W dziecięcym głosie żal i smutek poznałem. Oni mogą poczekać i miałem ich nieważne gdzie, tylko ten mały chłopiec, ten mały funkiel na pewno nie. Pytam przez mikro, gdzie mieszkasz? Gdzie stoi twoja stacja? Na szczęście nie domyślał mojego zamiaru, to miała być atrakcja.
Podał swój adres i mówi, no to do usłyszenia, szerokiej drogi ci jeszcze życzę. Jak będzie znów przejeżdżał tak jak dzisiaj koło mnie, ucieszę się bardzo, gdy odezwie się do mnie. A ja szybko, nogą na gaz i pruję do niego. Już jestem w miasteczku, ostatni zakręt w ulicę jego. Uwierzyć nie mogłem. Łzy w oczach miałem to, co widziałem. Osiemnaście tirów stało przed jego domem. Oni słyszeli naszą rozmowę. I osiemnaście razy z całym konwojem przez miasteczko dzisiaj każdy z nim zrobił rundę małego misia. Ja z nim to ostatnią turę zrobiłem, a potem go na górę do mieszkania wniosłem i na wózek posadziłem. Jeszcze nigdy tak dziecka szczęśliwego nie widziałem i tyle radości w oczach jego, to trochę co mu dałem. Zrobiło się już późno. Prosił, abym zaczekał, aż mama wróci i trzymał mnie mocno za rękę, potem mi na szyję się rzucił. Kierowco, uwierz mi, to był dzisiaj szał, jak w kinie. Musiałem pierw spąknąć i mówię, już dobrze, mój drogi synie. Pożegnałem się z nim i ruszyłem dalej, a moje C B radio było jeszcze na odbiorze. Wraz słyszę głos kobiety, jak z wielkim trudem mówiła w pokorze. Tu na kanale czternaście mówi mama małego misia. Najpiękniejszą chwilę życia daliście mojemu dziecku dzisiaj. Nigdy, nigdy wam tego nie zapomnę, co zrobiliście dla mojego syna. Dziękuję wam i niech was Bóg na wszystkich drogach prowadzi i w swojej opiece trzyma. I znowu w piątek, jak wtedy byłem w drodze do domu. Tym razem krótko, przed słońcem zachodu. Sto kilometrów do Bydgoszczy jeszcze niecałe było. Cieszyłem się już na Jolę, na świeże klamoty, a w lodówce stało już piwo. Miałem dobry humor, muzykę w radiu słuchałem. Akurat był koncert życzeń, dzięki temu to przypomniałem. Jutro mamy rocznicę ślubu i to już siódmą z kolei. Poważnych awantur żeśmy nie mieli.
Wypijesz jeden za dużo, przewidzi na to nie patrzy. Zapomnisz ten jeden dzień, tego ci żadna kobieta nie wybaczy. Po drodze zatrzymuję się przed sklepem z kwiatami. Wchodzę i pytam, są to róże świeże, proszę pani? Kupiłem wszystkie, które miała dzisiaj, zapłaciłem i wchodzi mała dziewczynka, trzymając mocno swojego misia. Mówi, jedną różę poproszę, jedną czerwoną proszę uprzejmie. I słyszę, jak sprzedawczyni do niej mówi, nie mam, kochanie, ten pan przed chwilą kupił wszystkie ode mnie. Ta mała stała całkiem stracona, bezradnie na mnie spojrzała i widzę jedną łzę, jakie na misia z policzka kapała. Wydawało mi się, że ten bukiet mnie do ziemi przynurza. Wracam się do niej i pytam, dla kogo ma być ta róża? Dla mojej mamy, mojej najdroższej na całym świecie. Ja jej obiecałam, a teraz smutno jej będzie. To wziąłem tą małą za rękę i wychodzę z nią razem, a do jej małych rączek włożyłem ten cały bukiet zarazem. I mówię, to ja porzucę cię teraz do twojej mamy. Wytarłem jej łzy i ból dziewczynki był zapomniany. Przez całą drogę nic nie mówiła, siedziała spokojnie i cała szczęśliwa. Obserwuję ją cały czas. Przypominała kolegi córkę, Agnieszka. Wraz rywa się i woła, wstań proszę, tu moja mama mieszka. Dopiero teraz zauważyłem tą dużą bramę od strony rzeki. Zajechaliśmy na miejsce, gdzie każdy z nas kiedyś zamieszka na wieki. Tam położyła te róże ostrożnie na mamy grobie i słyszę, jak mówi, zobacz mamo, co ja przyniosłam tobie. Akurat słońce zachodziło, a ja chwyciłem ją za ramię i coś powiedzieć chciałem, słowa wydostać nie umiałem. Na drugi dzień przed Jolą z pustą ręką stałem, przytuliłem mocno do siebie, bo ją smutno widziałem. Dzisiaj nie mam kwiatów dla ciebie, one brakować nie będą, ale mam coś, co dużo, dużo ładniejsze jest. Proszę, usiądźcie ze mną. Jak w każdy piątek na weekend wracałem do domu, cieszyłem się na ciebie i byłem dobrego humoru. Jeszcze sto kilometrów do Bydgoszczy niecałe było. W małym miasteczku kupowałem kwiaty i to mi się zdarzyło. Weszła mała dziewczynka i zakupy nie były duże, bo chciała tylko jedną dla mamy różę.